Witam wszystkich bardzo serdecznie i z przyjemnością, radością zapraszam na, co prawda ostatnie w tym roku autorskie spotkania w sieci, ale myślę, że na program, który wpisuje się w przedświąteczne klimaty. Przed Bożym Narodzeniem zawsze myślimy o naszych bliskich, o ludziach samotnych, o tym, ile moglibyśmy zrobić, co moglibyśmy zrobić dla bliźnich, dla naszych mniej lub bardziej znajomych osób. W tę tematykę przedświąteczną świetnie wpisuje się książka Drogi współczucia. Rozmowy o miłości do człowieka. Jest to książka, która ma dwóch autorów. Pierwszą, pierwszym, pierwszą autorką jest Małgorzata Bilska, a współautorem tej książki jest kardynał Grzegorz Ryś, który przyjął zaproszenie do naszego programu. Już nie po raz pierwszy, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Książka jest zbiorem rozmów z bardzo interesującymi osobami, ludźmi z doświadczeniem. Dotyczące rozmowy dotyczą oczywiście współczucia, miłości do drugiego człowieka. A takie osoby, które, których rozmowy są zawarte w tej pozycji, to Anna Dymna, wszyscy wiemy o jej fundacji, Wojciech Bonowicz, również związany z organizacją pozarządową wspierającą niepełnosprawnych, ksiądz Wojciech Lemański, ksiądz Sławomir Sosnowski, któż tutaj jeszcze z takich wspaniałych nazw, siostra Małgorzata Chmielewska. Niezwykle polecam, bo tematyka bardzo aktualna i rozmowy głębokie. Głębokie, mówiące o miłości, naszej miłości, nie tylko do siebie, ale do człowieka, bo przecież tak jak kochamy siebie, tak kochamy innych. To, co mamy w sobie dobrego, tyle możemy dać innym, a przecież mamy w sobie wiele dobrego. W związku z tym zapraszam do wspólnego dzielenia się dobrem, patrzenia na człowieka ze współczuciem, z miłością, a inspiracją niech będzie dziewiętnastego grudnia w czwartek o dwudziestej spotkanie Marka Zająca wraz z kardynałem Grzegorzem Rysiem. Do zobaczenia i życzę wszystkim dobrych dni przygotowania do świąt. Do zobaczenia.